Znajdujemy się dzisiaj na naszych poletkach doświadczalnych i chciałabym Państwu przedstawić odmianę pszenicy ozimej z największej hodowli w Europie, hodowli RAGT. Jest to pszenica odmiany RGT DEPOT. Odmiana pszenicy ozimej RGT DEPOT jest specyficzną odmianą, ponieważ jest odmianą w typie pojedyńczego kłosa. Co to oznacza w praktyce? Otóż oznacza to to, że powinniśmy bardzo pilnować tutaj w przypadku tej odmiany obsady i zalecenia hodowcy to jest 300-320 sztuk na metrze kwadratowym w terminie optymalnym. Dlaczego tak ważna jest ta obsada? Otóż odmiana ta bardzo szybko redukuje nieproduktywne pędy boczne i wszystkie składniki pokarmowe, jak i woda, są pobierane tylko przez pędy, które będą w przyszłości pędami kłosonośnymi, budującymi nam plon. Odmiana RGT DEPOT jest bardzo elastyczna, jeżeli chodzi o termin siewu. Oczywiście pamiętajmy o tym, że w opóźnionym terminie siewu należy obsadę zwiększyć. Jeżeli chodzi o przedplon, to bardzo dobrze ta odmiana sprawdzi się po bardzo dobrym przedplonie, jakim jest rzepak, również po kukurydzy, natomiast nie jest zalecana w siewie w monokulturze. Pszenica RGT DEPOT jest polecana na wszystkie stanowiska glebowe dedykowane pod uprawę pszenicy ozimej. Jeżeli chcecie Państwo razem z nami obserwować rozwój poszczególnych odmian w okresie wegetacji, zapraszamy do śledzenia naszych kanałów społecznościowych.